Nawyki żywieniowe, kulinarne dzielą się na te dobre i na te złe. Do dobrych zaliczam dobre śniadanie, kiedy damy energię na cały swój dzień. Był pewien król, Stanisław August Poniatowski, który miał dobry nawyk picia bulionu, gorącego bulionu już w łóżku. Natomiast do złych nawyków zdecydowanie zaliczamy skromne śniadania, byle jakie, nie dające energii. Najgorszym z nawyków, jakich znam, to brak śniadania. Musimy o tym pamiętać, że śniadanie to siła, której starczyć musi na cały dzień. Obiad jest też ważną rzeczą i nie należy o nim zapominać. Warto jest jeść często i mniej. Nawykiem może być wśród naszych rodaków jedzenie zbyt dużych, obfitych porcji, szczególnie na kolację. Jeżeli chodzi o nawyki, które są w dzisiejszych czasach popularne, często niestety w godzinach wieczornych, późnych, nocnych jadamy na mieście i jesteśmy zmuszeni zjeść kebaba. Niestety zły nawyk nie pomaga w niczym. Powodem myślę, że jest brak do tego alternatywy, więc drodzy panowie gastronomowie, zwracam się tutaj też do siebie, zróbmy coś z tym jak najszybciej, niech ta alternatywa będzie. Odchodzimy od nawyku jedzenia na obiad schabowego, odchodzimy od nawyku jedzenia na obiad kurczaka. Na szczęście pojawia się w naszym jadłospisie coraz więcej ciekawych produktów. Do coraz więcej ciekawych produktów mamy dostęp. Świat się zmienia, my jesteśmy coraz bardziej świadomi tego, co wybieramy, dzięki czemu na nasze stoły trafiają produkty zdrowe, dobre. Zawód kucharza jest bardzo ciężkim zawodem. Do naszych nawyków zaliczamy przede wszystkim podjadanie, bo musimy próbować tego, co wydajemy. I kawa. Kawa, kawa, kawa. Pijemy bardzo, bardzo dużo kawy w ciągu dnia. Jakiś czas temu wyzbyłem się większości swoich złych nawyków. Mam już tylko dobre. Codziennie jak wstaję rano, biorę zimny prysznic. To jest mój nawyk, właściwie już rutyna od kilkunastu lat. Daje mi to energię i budzi lepiej niż kawa. Nie oglądam telewizji, nie przepadam za rzeczami, które uzależniają. Nienawidzę chipsów, orzeszków, niczego, co po dwóch, trzech kęsach trzeba brać, brać, brać.